Cześć, cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na kolejnym odcinku z Fortnite'a. Ja już klikam graj i zobaczymy, jak to dzisiaj nam pójdzie. Czy będziemy mieli to królewskie zwycięstwo? No, czas pokaże, czas pokaże, co z tego faktycznie nam wyjdzie. No, gra już nam się ładuje. No to ja, korzystając z okazji, że gra nam się ładuje, to ja serdecznie zachęcam do zasubskrybowania kanału, kliknięcia czerwonego przycisku, koniecznie z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić, tak oczywiście, żeby nie przegapić kolejnych odcinków z Fortnite'a, tak z innych gierek. Ogrywamy teraz chociażby Kroka, tak, czyli tą grę z dzieciństwa, no to myślę, że wielu z was doskonale zna i chętnie mu będzie o niej sobie przypomnieć. No ale teraz zastanówmy się, gdzie my tutaj właściwie chcemy polecieć. <laughs> Nie mogę się zdecydować, nie chcę też lecieć przez całe tam, całą mapę. No to tu niech będzie. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Znaczy, jakieś kolekcje mam podblokowywane. Dobra, lecę. No to no, na tym fajnym hoteliku, moteliku właściwie sobie wylądujemy. Poczujmy się trochę jak na wakacjach. Ale czemu by nie? Dobra, już jakąś broń mamy. Proszę, skrzyneczka, kolejne. Snajperkę mamy. Właściwie dwie mamy takie, tak? Snajperki to też taka. Ale fajnie, że ją można... Nie trzeba ciągle przeładowywać. O nie. Fu, tą niewygodną snajperką, ale się udało, tak? Znaczy niewygodną, właściwie jak na snajperkę to była bardzo wygodna. O. Taki układ chyba będzie tutaj idealny jak na razie.
Przeładujmy sobie te wszystkie bronie. No fajnie, fajnie, że już mamy jedną likwidację. Ale jeszcze trochę ich, mam nadzieję, że w tym odcinku będzie. Okej, to jakaś amunicja to zawsze się przyda. Hmm, to, o, to jest coś, co się przyda. Dokładnie, osłonkę sobie od razu wypijemy. Trzeba się jeszcze rozejrzeć. Skrzyneczka. No proszę. Jaka strzelba tutaj nam się trafiła. Elegancka. No to będzie boom. Nie drewniany, więc tak ładnie nam się nie spali, ale trochę na pewno. Tak, to chciałem, ale jak mamy tutaj leczenie w sprayu, no to wolę leczenie w sprayu. O, proszę. Duża osłonka. To sobie już do niej od razu podbiegniemy. I od razu ją sobie wypijmy. Cały czas jesteśmy celem, ale zagrożenie jest małe, więc nasz przeciwnik nie jest gdzieś w pobliżu. Au. No dobra, jedziemy. Jedziemy bardziej w krąg burzy. No i oczywiście szukać też naszych przeciwników. Oho, już chyba jednego widzę. A nawet dwóch. O nie!
Fuh, ale udało nam się, ten jednego nam się nie udało zlikwidować, ale... No proszę, to nam się tutaj Gwiezdne Wojny zrobiły. I blaster też jak z Gwiezdnych Wojen. I co ja mam teraz brać? Teraz bym chciał wszystko. Ja bardzo chcę miecz świetlny. No proszę, to jest na tyle fajne, że nie trzeba przeładowywać. No to jest bardzo efektowne, ale zupełnie nieprzydatne w tej grze. Więc niestety ten miecz świetlny sobie zostawimy tu. Chociaż trochę się jeszcze nim pobawię. O nie! Tak jak mówiłem. Zabawa była przednia, ale jednak chwyciliśmy najprostszą grą. Chociaż mogłem spróbować z blastera, tak? Ciekawe, jakby to nam poszło. No dobra, zbieramy się i jedziemy dalej. Szkoda, szkoda tego, bla-, tego miecza świetlnego. Ale lecimy. O nie, to tak, to ryzykować nie będę. No i proszę, udało nam się uniknąć niechybnej śmierci, tak? Z rąk jakiegoś naszego przeciwnika. O, ja może tak sobie zrobię.
Może się przejedziemy tutaj. Rozglądam się za jakimiś przeciwnikami, słuchajcie. Coś ich nam się pochowali. Dobra, jeszcze się cofnąłem tutaj, weźmiemy sobie ten karabin, ewentualnie może ten taki snajperski, tak? Właściwie to nie jest tyle co snajperski, to po prostu z dobrym celownikiem. osiemnaście, osiemnaście nas zostało. Fajnie te motywy Gwiezdnych Wojen dołożyli. Bardzo lubię tą serię, bardzo lubię w ogóle Gwiezdne Wojny, tak? Wychowałem się trochę na nich. O nie! O, i zlikwidacja z blastera. A chciałem przeładować nawet ten blaster teraz. Wy tego nie zobaczyliście, ale musiałem, że wam się do tego przyznać. Dobra, rozwalimy tu trochę, nam tutaj chociaż tej osłonki dojdzie. Dobra, wsiadam do samochodu i jedziemy dalej. Może jeszcze tyle, że się tu sobie zaparkuję i zatankuję. Paliwo coraz droższe, a tu jest za darmo, tak? Więc jedziemy. Opona nam poszła. O ty! O to ci! Lord Sith. <laughs> Widzieliście tego tam? Z czerwonym mieczem, świetlnym. Ładnie to tak. O nie, o nie, o nie!
Szybko tutaj się spróbujmy podleczyć. On wie, że my tu jesteśmy. O nie, zapomniałem o burzy. Chciałem wziąć lepsze, <laughs> ale się nie zdążyłem, jak burza mnie zaatakowała. No dobrze, ale cały czas żyjemy, a to jest w sumie najważniejsze. Wypijmy tutaj tą osłonkę, żeby być już trochę bardziej bezpieczni. O ty, cały czas nam atakuje. Aj, i trafia. A my uciekamy, ale jak tu go podejść? Jak tu go lepiej podejść, słuchajcie. No mamy, mamy ten szybkostrzelny, taki ja już to mówię, snajperkę. Trafiliśmy. Ale to tylko raz, on teraz się elegancko tam podleczy. No a budować nie mamy jak tutaj. Poza tym burza się zbliża, więc chodu. O nie, no ty! W plecy, w plecy? Ładnie to tak? Oj, to niehonorowo. Już nam się spray kończy zdrowotny. Oj, ta końcówka dzisiejszego odcinka będzie pod znakiem ucieczki, zdecydowanie. Schowamy się tutaj. O, dobra, dobra. Lepsze to niż nic.
I lecimy dalej. Ilu zostało? Sześciu nas zostało. No naprawdę niedużo. Czyli wynik fajny. Ile tam mieliśmy likwidacji? Pięć. No czyli też jak najbardziej nie ma co się go wstydzić. Chociaż trochę mnie boli, że już mamy tak mało życia, no a to jeszcze przecież będziemy walczyć jeszcze co najmniej o podium, a właściwie walczyć to będziemy o miejsce pierwsze. Miecz świetlny, no dobra. Nie wiem, czy go użyjemy, ale niech będzie. I tak teraz mamy miejsce, żeby go wziąć. Ale fajnie, aż mam ochotę zagrać w jakieś Gwiezdne Wojny. Hmm, może zagramy w jakąś klasykę. O nie, nie! Aj, chciałem go z miecza tam, ale no nie udało się. Ale poszło całkiem fajnie. Ogólnie piąte miejsce. Ja bawiłem się bardzo dobrze, naprawdę. Mam nadzieję, że wy również. Trochę mi się tu Gwiezdne Wojny zaszczepiły, wam powiem. Muszę intensywnie trochę coś o tym pomyśleć. Jak macie ochotę, macie jakieś pomysły, koncepcje, śmiało zapraszam do sekcji komentarzy. Śmiało piszcie, czy macie ochotę na jakieś Gwiezdne Wojny, czy może po prostu walimy dalej w Fortnite, a może właśnie w takie gry typu Krok, a może jeszcze jakieś inne pomysły. Jestem bardzo otwarty na wasze koncepcje. Ja za dzisiaj wam bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. No i proszę, zostaliśmy pomszczeni. Ja za dzisiaj wam bardzo serdecznie dziękuję. Zachęcam do kolejnych odcinków. Będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawicie subskrypcję, łapkę w górę, jak już mówiłem, jakiś komentarz. No i do usłyszenia. Cześć!